Siemaneczko, szybki tutorial z nieskończonej Ikei. Gdy klikniemy klawisz T, to mamy tutorial i wam go przeczytam. 3008 używa cyklu dzień, noc, dni. Trwają 6 minut, a noce trwają 5 minut. Mówiąc prościej, dzień jest bezpieczny, noc jest niebezpieczna. Co 10 nocy nastąpi krwawa noc. Powoduje to szybszych pracowników. Mglisty dzień. Zdarza się co 15 dni, gdzie pracownicy są dalej niebezpieczni, choć znacznie wolniej chodzą. Budowa jest niezbędną częścią 3008. Możesz podnieść i upuścić przedmioty, trzymając przycisk interakcji. Trzymając obiekty, możesz je przeciągać, aby utworzyć bazę i zwiększyć wysokość. Niektóre obiekty można umieścić w Twoim ekwipunku, głównie żywność. Możesz umieścić je w swoim ekwipunku, naciskając przycisk Sklep F. Możesz otworzyć swój inwentarz G, aby zobaczyć, co jest przechowywane. Kliknięcie na te przedmioty daje różne opcje, takie jak spożywanie lub rzucanie. Pracownicy przychodzą we wszystkich kształtach i rozmiarach. W ciągu dnia są spokojni, w nocy atakują. Najlepiej wyjść z ich pola widzenia, manewrując wokół ścian. Możesz uderzyć pracowników tymczasowo oszołomiając ich, klikając, dotykając ich. Gdy są nad twoją krzyżówką, twoja krzyżówka będzie świecić na czerwono, gdy ta opcja będzie dostępna. W górnej części ekranu znajduje się główny interfejs użytkownika. Pokazuje aktualny stan cyklu, a jeśli masz Game Pass, jak długo do dnia lub nocy menu dodatkowe można używać do celów tego tutorialu i trybów gry. Menu celu pokazuje Ci obecne cele, które musisz osiągnąć. Teraz umiesz już grać w 3008, więc elo.